Z Maryją Ratuj Człowieka. Jest to dzieło, które powstało w roku świętym z inicjatywy jednej osoby świeckiej oraz jednego z naszych ojców, które ma na celu otoczyć modlitwą tych, którzy zagubili się w grzechach ciężkich, nie widzą przed sobą perspektywy życia wiecznego. Duchowa adopcja dziecka poczętego to taka modlitwa, która bierze w opiekę jedno nienarodzone dziecko, którego życie jest zagrożone. I na kanwie tej modlitwy również powstało dzieło Z Maryją Ratuj Człowieka. Bo ktoś, kto się rodzi do życia tutaj, zobaczcie, że może nie narodzić się do życia wiecznego, żyjąc w grzechach ciężkich. I dzieło tej modlitwy Z Maryją Ratuj Człowieka, które pragniemy rozprzestrzeniać, ma na celu wyrwać duszę diabłu po prostu. Wstawiać się mocą zasług Jezusa Chrystusa za tymi, którzy żyją w grzechach śmiertelnych, nic sobie z tego nie robią i może im się dobrze żyje, ale może stoją na krawędzi piekła, bo nie żyją w przyjaźni z Bogiem. I dlatego, jak mówi katechizm Kościoła katolickiego o modlitwie wstawienniczej, że jest ona udziałem w miłosiernym sercu Ojca, my pragniemy, jako nie ludzie lepsi, wcale nie, tylko ludzie, którzy doświadczyli ocalenia od grzechu przez krzyż Jezusa Chrystusa, którzy znają swoje ubóstwo i w pokorze stają przed Bogiem, bo sami zostali ocaleni, pragniemy tego ocalenia, czyli doświadczenia zbawienia dla wszystkich ludzi, bo Bóg pragnie, aby wszyscy ludzie byli zbawieni. Cóż z tego, że na tym świecie będziemy zdrowi za wszelką cenę. Cóż z tego, że na tym świecie będziemy mieli wszystko za wszelką cenę. Cóż z tego, że to wszystko będziemy mieli za cenę życia wiecznego. Cóż z tego, że ludzie żyją ze sobą, pomijając życie wieczne, skoro śmierć ich rozłączy na wieki, a będą mogli być na wieki razem. Bóg otwiera dzisiaj przed nami perspektywę życia wiecznego, zmartwychwstania. Cóż z tego, że opłakujesz groby swoich najbliższych, skoro ich już nigdy nie spotkasz? To pozostanie wieczny płacz. A Bóg przed nami rozpościera wielką perspektywę zmartwychwstania.